Rulon poetycki. Powiedz nie. Spraw, aby każdy dzień miał szansę stać się najpiękniejszym dniem Twojego życia. Powiedz mi, proszę, jesteś człowiekiem? Moje pytanie kwitujesz śmiechem, a ja chcę wiedzieć. Jesteś tak młody, świat dookoła dla ludzi, przyrody. Czy też to widzisz? Doceniasz, szanujesz. Twój śmiech szyderczy. Ty na to plujesz. Przeszkadza tobie śmietnik, drogowy znak. Kopiesz i niszczysz. To jest twój świat? Chciałbyś być królem i rządzić światem. Broń cię Boże, byłbyś katem. Co ze starszymi, słabymi, chorymi? Czy będziesz miał litość nad nimi? Innej karnacji nie tolerujesz. Mądrzejszych od siebie zagazujesz? Nie. Z innej planety jesteś, chyba z piekła. Ta nienawiść cię tak urzekła. Pragniesz być królem, a zostaniesz sam. Pozwól. Radę tobie dam. Żyjesz wśród ludzi na tej planecie. Bądź królem dobra. Walcz ze złem na świecie. Problemów nigdy się nie pozbędziemy. Szanujmy to, z czego i z kim żyjemy.
Morze do twarzy mi w cierpieniu i samotności mówią, teraz jest twój czas. Biorę jeden głębszy wdech, oddaję się bezsenności, jest wierna mi od lat. I Modlę się o lepszy dzień, lżejszą głowę, błogi sen, choć w środku wszystko drży. Miało być łatwe, miało być proste. Na zakrętach ścigam się, samą sobą dogoń mnie. Miało być ważne, stałe na zawsze. Przecież oni to nie my, nas omijał czarny świt. Zabrakło nam o włos. Nie wezmę od ciebie nic, wyjdę stąd tak jak stoję. Spróbuję nie patrzeć w tył, uformuję nową mnie z odłamków, co pozostały, i strzepnę z ramion pył. Codziennie krok za krokiem będę stawiać, choćby w ogień przyjmę wszystko albo nic. Miało być łatwe, miało być proste. Na zakrętach ścigam się, samą sobą dogoń mnie. Miało być ważne, stałe na zawsze. Przecież oni to nie my, nas omijał czarny świt. Miało być łatwe, miało być proste. Na zakrętach ścigam się, samą sobą dogoń mnie. Zabrakło nam o włos, o włos.
Dzieci mówią, że kochają zwierzęta. Ale czy na pewno każde o nich pamięta? One jak my. Żywe istoty mają swoje radości, troski i kłopoty. Lubią biegać, z nami się bawić, poszczekać, pomruczeć. Czy każdy o tym pamięta, by na spacer wyprowadzać kochane zwierzęta? Trzeba je karmić, dać pić i nagrodę, pogłaskać, przytulić, podać rękę na zgodę. Nie wolno ciągnąć za ogon czy uszy, głodzić i krzyczeć, bo jadł i nakruszył. A gdy umyka w kąt lub pod ławę, to znaczy, że nie ma chęci na zabawę. Nie wszyscy mają zwierzątka w domu. Tych z ulicy też nie wolno krzywdzić nikomu. Bo jakby tobie ktoś ciągle dokuczał, ciągnął za uszy, do czegoś zmuszał, wygonił do kąta, nie pozwalał się bawić lub na noc zimną na dworze zostawił? Musisz mieć dla zwierząt dużo czasu, a nie wyrzucać ich z domu lub wywozić do lasu.
Wybrał się Maciuś do lasu, wszak słoneczko tak pięknie świeci. Wszedł na polanę pełną wrzosów, a na niej straszna sterta śmieci. Kto śmiał wyrzucić opony, plastik? Kto papierami zaścielił łąkę? Przecież tu rosnąć powinny zioła, tu miałem spotkać czerwoną biedronkę. Pobiegł po mamę. Pobiegł po tatę. Razem zbierzemy te straszne śmieci. Znów wróci żuczek, wróci biedronka i do czystego lasu powrócą dzieci. Butelkę piwa przyniósł kolega. Bóg jeden wie, kto mu ją sprzedał. Nie piję. Wcale mi nie smakuje, powiem więc e, za alkohol dziękuję. Dlaczego robisz na złość sobie? Po alkoholu masz mętlik w głowie i wtedy w tobie wzrasta agresja. Komuś przyłożysz lub zrzucisz z krzesła. Padasz w ciemność, jak w czarną dziurę. Wydostać się to piąć się w górę. Chyba warto czasem się zastanowić, co może pomóc, a co może szkodzić? Wierzyłeś, że prochy i dopalacze dadzą ci siłę, że będzie inaczej. Zgubiłeś siebie. Szedłeś złą drogą. Może ci inni ludzie pomogą. Przecież świat nie jest wszystek zepsuty. Nie każdy palacz, ćpun, pijak głupi. Czy ktoś cię przyjmie kiedyś do pracy, skoro takiego menela zobaczy? Patrzysz. Za oknem wiosna się budzi. Wyjdź ze swej nory. Uśmiechnij do ludzi. Dziś jesteś czysty. Czyste są twoje myśli. Spełniasz marzenia, żeby nie prysły. Jest w tobie siła, bo jesteś młody, więc wierzę w ciebie. Szerokiej drogi. Ty rozejrzyj się jeszcze dookoła. Może ktoś ciebie o pomoc woła? Z narkotykami sam sobie nie poradzisz.
Używki zabiorą ci wszystkie uczucia. One jak pająk oplotą nicią. Ty jesteś dla nich tylko zdobyczą. Dziś leżysz na ławce, pod murem, a mówią, że byłeś towarzystwa królem. Jeszcze niedawno uczeń, kolega wesoły, teraz wagary. Nie chodzisz do szkoły. Zniknął twój dowcip i uśmiech z twarzy, kłopoty w domu, problemy w szkole, kłótnie z dziewczyną. Czy dopalacze są tego warte, byś znów odpłynął? Pamiętajcie, gdy ktoś upada, podajcie mu rękę. Okażcie serce, bo dla niego to życiowa sprawa.
Oto jest życia mała garść. Pochyl się nad nią, oceń, patrz. Czy jest tak, jak człowiek chciał? Czy ktoś inny z niej dosyta brał? Czy ktoś inny z niej dosyta radość brał? Oto jest wspomnień mała garść. Zapytaj, ile jesteś wart. Niech prowadzą w miejsca te, gdzie ci dobrze było i gdzie źle. Niech prowadzą ciebie teraz w miejsca te. Żyć, jeśli nawet nie masz nic i do zamkniętych musisz pukać drzwi. Wiesz, jak smakuje gorzki chleb i zwykła ludzka łza. Żyć przecież to nie żaden wstyd. Tak powie ten, kto ciebie zna.
Twojego życia mała garść. Sen, co się spełnić miał. Twój sen, ta życia garść. Twój sen, ta życia garść. Oto jest życia mała garść. Pochyl się nad nią, oceń, patrz. Czy jest tak, jak człowiek chciał? Czy ktoś inny z niej dosyta brał? Czy ktoś inny z życia twego radość brał? Żyć, jeśli nawet nie masz nic i do zamkniętych musisz pukać drzwi. Wiesz, jak smakuje gorzki chleb i zwykła ludzka łza. Żyć przecież to nie żaden wstyd. Tak powie ten, co ciebie zna. Twojego życia małą garść. Sen, co się spełnić miał. Twój sen, ta życia garść. Twój sen, ta życia garść.
Tato, tato, boję się. Tato, tato, nie bij mnie. Tato, przecież byłem grzeczny, nic złego nie zrobiłem. Tato, proszę, nie bij mamy, przecież bardzo cię kochamy.
Telefon zaufania. Słucham. Na, na imię mam Hania. Dzwonię spod, spod Poznania. W czym mogę pomóc? W klasie mi do, dokuczają, śmieją się ze mnie, przedrzeźniają i, i jąkałą nazywają. Z ubrań i butów szydzą, nie cierpią mnie, nienawidzą. A mojej mamie pieniędzy brakuje. W ciucholandach wszystko kupuje. Czy wszyscy cię tak traktują? Tak. A, a właściwie nie, bo, bo jest mały Franek, ale on z boku stoi. Chyba też się boi. Ale i Basia moją stronę trzyma, w obronę mnie bierze. Moja rada dla ciebie. Potrzebujesz pomocy. Najlepsza droga, opowiedz wszystko wychowawczyni. Zwróć się do pedagoga. Oni ci pomogą. Smartfony w ręku od rana do nocy. W szkole i w domu. Czy masz zdrowe oczy? Ktoś pyta o drogę, chce wsiąść do autobusu. Nie widzisz. Nie słyszysz. Nie masz oczu i uszu. Po to spotykasz się z kolegami, by siedzieć na ławce ze smartfonami? Nie wiesz, co dzieje się dookoła, że ktoś się śmieje lub pomocy woła. A może ojciec nie pójdzie do pracy, też smartfon w ręku. Dziecko wybaczy. Chciałeś mieć nową kurtkę i buty. Rodzice zajęci, więc za co kupić? Złościsz się na nich, że ciebie nie słyszą. Oni w smartfonie coś do siebie piszą. Ten nawyk działa w obie strony. Ty ich nie słyszysz, nie słyszą i oni. Patrzysz się w smartfon niczym sroka w gnat, zgarbiony, skrzywiony, jakbyś miał sto lat. Więc może zastanów się przez krótką chwilę, czy warto na smartfon poświęcać czasu tyle? Spójrz. Żyjesz wśród ludzi, zwierząt, przyrody. Czy świat ten piękny ciebie nie obchodzi?
A dzieci brodziły jak czaple po wodzie. Świetliki, co prędko utoną we mgle. I trzeba być starszym, lecz żyć trzeba młodziej, by wypłynąć w pogłębie i wydostać się. Los tragiczny wszystkich porzuconych dzieci, które powkładano w klateczki plecione. Dorośli to bowiem są wielcy esteci, tkający zbyt gęste, zagnieżdżone kokony. Co dzień, kiedy milczą, milczą też ich głowy. Każdy tka swe wątki pordzewiałym dziobem. Skrzydeł strzęp do wzlotu ciągle niegotowy, serca dla ich dzieci łonem są i grobem. Czasem niby przebłysk, niby błysnąć zechce, drogi nowe wskazać, pozamiatać stare, lecz dusza maleńka w spękanej kolebce zbyt słaba, by szukać, zbyt ślepa, by znaleźć. Te dzieci brodziły jak czaple po wodzie. Świetliki, co prędko potoną we mgle. I trzeba być starszym, lecz żyć trzeba młodziej, by wpłynąć w pogłębie, wyszarpać proch z serc.
Świat przewinął się zgrabnie do góry dnem ziemi, a ja zataczam koła bez przerwy zębate. Kto nas dziś uratuje, kto niestałość zmieni? Hmm. Ujrzałam zeszłej nocy sceny nieprzyjemne. Upadły autorytet dostrzegłam przez kraty. Kto powie i wyjaśni, że to nie przeze mnie?
Uciec nie wiadomo jak, czy zbyt duży byłby to nie tak, ten nieodwracalny brak. Wszystko mogę, nie tak. Świat przewinął się w ciszy, bezwiednie, bez woli, a ja formuję burzę wbrew prawu i sobie. Bo kto mi dziś zabroni, kto mi nie pozwoli? Mało zostawił mi, a jeszcze mniej pamięta słowa, którymi ciskał tak lekko w nas obie. Gdzie ma się teraz podziać bezpieczność pomięta? O, słyszę nie wiadomo co, znów się upajając tą nocą i znów dylematów sto. Wszystko mogę, lecz po co w chętnie zagubionej głowie? Życia sens butelkowany zręcznie, kto ci to później opowie, jak nie ja? Tak wcześnie. O, słyszę nie wiadomo co, znów się upajając tą nocą i znów dylematów sto. Wszystko mogę, lecz po co w chętnie zagubionej głowie? Życia sens butelkowany zręcznie. Kto ci to później opowie, jak nie ja? Ha, ha. Tak wcześnie.